320, siema, ziomy spod Biedrony, tutaj Oliwier. Dzisiaj sobie oczywiście pogadamy o vlogu, którego zamierzam zrobić. Musicie mi zapisać jakieś pytania, to wtedy ja odpowiem na te pytania i oczywiście ten, no vlog będzie. Dopiero mam tylko 4-1 film na moim nowym koncie. Niestety, ale nie wiem dlaczego. Musicie mi podać jakiś fajny program do nagrywania, co jest dla was łatwy i nie jest płatny. O to chodzi. Nie chcę czegoś płatnego. Dobra. Jak wiecie, z Kombata Trójki nie udało mi się odcinek, bo nie było widać pełnego ekranu, więc sorry. Nie wiem dlaczego mi to nie nagrywało. A mi nie nagrywam tego, to znaczy nie chcę się wrzucić film. Musicie mi naprawdę pomóc, ludzie. Będę wam bardzo wdzięczny, kiedy mi podacie jakiś program do nagrywania. Jeśli ktoś mi poda, może będę z nim nagrywał. Tylko już chyba pierwsza osoba, która powie mi, jaki to jest program, jaki fajny program do nagrywania pełnego ekranu z gier, z innych, pulpitu i itp. Nie Action, ani Bandicam. Nie wiem, bo nie próbowałem chyba cam. No, oczywiście pierwsza osoba wygrywa ten, że mam mnie na Skype'ie. Co by tu jeszcze powiedzieć? Pupa. Nie widzieliście tego. Nie widzieliście tego. Pip. Dobra. Kurde, zamazał mi się. Czekajcie, bo mi się ekran zamazał i teraz mi widać jakoś dziwny. O, chyba lepiej. Dobra. No to zresztą będziemy kończyć taki jakby krótkie zapytanie do moich widzów. I bardzo was serdecznie pozdrawiam. Na razie, siemanko!